Witam, witam serdecznie w magazynie audiowizualnym Polaraxa. Tak chciałoby się powiedzieć. Ale witam się z Państwem po raz pierwszy na żywo, bo nigdy wcześniej chyba się w ten sposób nie widzieliśmy, a ja przełamuję kolejne bariery, które powstrzymują mnie przed różnymi rzeczami. Jak Państwo wiecie, jestem amatorem i wszystko zaczynałem od zera. Sam musiałem się wszystkiego nauczyć i spróbować przełamać przede wszystkim swoje własne słabości. I dzisiaj kolejne bardzo trudne zadanie. Przełamać samego siebie, swoje własne kompleksy i pokazać się Państwu w całej okazałości. I próbować opowiedzieć Państwu także o świecie, który, który, na który patrzę, który oglądam, który jest tu dookoła mnie. Każdego dnia spotykam się z ciekawymi sytuacjami, z ciekawymi miejscami, a także z ciekawymi ludźmi. Ale własne słabości nie pozwalają przełamać tego, aby móc się z tym Państwem podzielić. I dziś jest ten przełom. Kończy się jeden rok, zaczyna się lada chwila następny i jest to okazja, żeby spróbować czegoś nowego. No i musi przelecieć samolot. Nawet samoloty przeszkadzają, bo przelatują nad głową nisko. Może, może będzie padać, bo bardzo nisko lata. Ale wracając do tego, o czym zacząłem dzisiaj Państwu opowiadać, to po prostu chciałbym trochę inaczej. Chciałbym jeszcze na tej mojej ostatniej prostej sprawdzić się w czymś nowym. W czymś na przykład takim, jak robi to mnóstwo młodych ludzi, bez żadnych problemów i żadnych kompleksów. I robią oni YouTube'owe vlogi. I taki vlog, wydaje mi się, byłby w jakiś sposób interesujący, bo mógłbym dotrzeć do wielu miejsc, do wielu sytuacji i być może także i zdarzeń, które no, pokazałyby wszystkie te tematy, o którym Państwu opowiadam, o których Państwu opowiadam, zupełnie z innej strony, zupełnie jakby z innej beczki, z pierwszej ręki nawet, bo można byłoby tam wspólnie razem być, coś sfilmować, o czymś opowiedzieć i coś z bliska zobaczyć. I tak jest mniej więcej z grubsza ten cel, który mam na myśli i który chciałbym ewentualnie zrealizować. Czy on się uda, czy może już utknie po tym nagraniu? Bo jak sami Państwo widzicie, pogoda może sprzyja, choć słońce stanowczo za ostre. I mój aluminiowy łeb odbija się tutaj jak w lustrze, oświetlając teren dookoła. No ale wszystko jest to kwestia wprawy, praktyki i być może silnej woli, żeby to spróbować utrzymać i zacząć wszystko od nowa, robić to samo, ale próbować inaczej. Próbować, żeby ta historia była bardziej z pierwszej ręki, a nie od kogoś, kto siedzi gdzieś tam w bunkrze, zamknięty i odcięty od świata i który ma jedyny kontakt tylko przez ekran komputera. Mam nadzieję to zmienić i stąd dzisiaj taki pierwszy, inny vlog, bo widzicie Państwo, jak wygląda Chris Miekina, jak się zachowuje przed kamerą i możecie się spodziewać, co z tego wyniknie. I teraz ciąg dalszy tych prób i tego <laughs> eksperymentu. Ja w nieco dalszym planie, prawie że amerykańskim, sprawdzając, jak to wszystko w praktyce wygląda. Tak prawdę mówiąc, jest to moje pierwsze w życiu tego typu nagranie, odliczając te afrykańskie. Te afrykańskie były na głębokim i bardzo mocnym stresie. Były, bo trzeba je było zrobić. Chciałem je pokazać i był to moment i chwila, której decydowałem, że o czymś Państwu opowiem, mając w głowie kompletną pustkę. Dziś w jakiś sposób jest podobnie, chociaż do tego momentu dochodzę od jakiegoś czasu. Chcę spróbować opowiadać na żywo, pokazywać rozmaite elementy, które są dookoła mnie, pokazywać historię, która rozgrywa się dookoła mnie i opowiedzieć o niej, patrząc Państwu w oczy. Także zapraszam do nowych historii i do być może nowej serii, bo jeżeli uznam, że to nagranie do niczego się nie nadaje, <laughs> no to nic z tego nie będzie. Znów zamknę się w bunkrze i będę cierpiał jak młody Werter. Tak przy okazji chciałbym podziękować Państwu za te wszystkie lata, które spędziliśmy razem. A dziś, no przede wszystkim do tej całej historii, do tego, że się nagrywam i patrzę Państwu prosto w oczy, patrzę pod słońce, więc je mrużę.
Dziękuję bardzo panu Fryderykowi, który bardzo mnie zachęcił swoim własnym reportażem spod Carrefoura, czy jakiegoś, czy Castoramy, czy może jakiegoś innego sklepu. Okazuje się, że można to robić, można się przełamać. No i dziś jest to przełamanie. O czym będę opowiadał? No będę się opowiadał starać o wszystkim. Będę próbował dotrzeć do rozmaitych miejsc, często legendarnych, takich jak choćby Roswell, czy może jakieś inne miejsca jak Mojave Desert, czy Koralowy Zamek na Florydzie. Być tam razem z Państwem i z pierwszej ręki móc pokazywać, co tam się dzieje, o czym to wszystko jest, czego to wszystko dotyczy i przede wszystkim, jak to wygląda z bliska. Bez różnych trikowych ujęć, bez Photoshopu <laughs> i wszystko tak jak jest. Zobaczymy. Żeby to pierwsze spotkanie nie było tylko o tym, że opowiadam o sobie i o swoich planach, a miałem ich już wiele i większość z nich po prostu nie udało się zrealizować. Wielu rzeczy się w życiu nie da zrealizować wręcz, ale można próbować. Trzeba się czasami starać i wysilić. Także na klęskach buduje się może nie tyle sukces, ale w jakiś sposób charakter. Coś, co pozwala przełamać się i zacząć wszystko jakby inaczej, od nowa, zdobyć doświadczenie. I dlatego dzisiejszy program, żeby był o czymś, no na pewno, to na pewno takim tematem będzie kosmos. Jak Państwo wiecie. Ostatnia wiadomość z kosmosu, która w jakiś sposób dotyczy Polski, jest smutną wiadomością, bo zmarł Mirosław Hermaszewski, który był pierwszym i jedynym polskim kosmonautą, człowiekiem, który był w przestrzeni kosmicznej, który był na orbicie. Znowu latają. To są właśnie uroki, to trzeba wziąć pod uwagę. Jak Państwu wiadomo, kosmos to sport bogatych. Tylko mocarstwa, tylko wielkie, bardzo zasobne finansowo kraje stać jest na prowadzenie programu kosmicznego. Lata pięćdziesiąte do dziewięćdziesiątych to czasy zimnej wojny. I to były to czasy, kiedy rywalizowały ze sobą głównie Stany Zjednoczone i ich sojusznicy ze Związkiem Sowieckim i ich sojusznikami. Polska wówczas była, jak Państwu wiadomo, w obozie socjalistycznym i była pod wpływami Rosji. Ale to Rosjanie jako pierwsi wysłali w kosmos Sputnika i wysłali także pierwszego człowieka na orbitę okołoziemską. I od tego momentu zaczął się bezwzględny kosmiczny wyścig. To właśnie tego efektem było pierwsze lądowanie człowieka na Księżycu, kiedy wydawało się Amerykanom, że osiągnęli nad Rosjanami przewagę. I aby ich dobić, zaczęli do swoich lotów kosmicznych zapraszać rozmaitych gości z różnych części świata. Oczywiście gości z krajów, które były sojusznikami Stanów Zjednoczonych. Sowieci nie chcieli być gorsi i też zaczęli zapraszać swoje gości, oczywiście z K D L-ów. I oczywiście jednym z najważniejszych gości w ich programie, w ich programie kosmicznym Interkosmos byli Polacy.
Różnica pomiędzy sowieckim a amerykańskim programem kosmicznym była taka, że Amerykanie robili z kosmosu i z wypraw kosmicznych ogromny telewizyjny show. Rosjanie dla odmiany wszystko utajniali. Nikt o niczym nie wiedział. Gagarina nikt nie znał aż do momentu, kiedy opuścił Ziemię i znalazł się na orbicie. I podobnie było ze wszystkim, co dotyczyło sowieckiego programu kosmicznego. Kiedy powstał projekt, że poleci także polski kosmonauta, wówczas wyselekcjonowano osiemdziesięciu najlepszych polskich pilotów z jednostek tak myśliwskich, jak i bombowych. Oni sami nawet nie wiedzieli, na co się piszą. Powiedziano im jedynie, że będą mogli wykorzystywać najnowsze sowieckie technologie lotnicze, a każdy pilot, nieważne z jakiego kraju, chciałby latać na lepszej maszynie niż ma do tej pory do dyspozycji. Z osiemdziesięciu Polaków... Ja pierdzielę. Z osiemdziesięciu Polaków zostało wreszcie wybranych dwóch. Jednym z nich był major Hermaszewski, a drugim pułkownik Jankowski. I to z tej pary ostatecznie wybrano jednego, który pole- miał, który miał polecieć w kosmos. I wszyscy wiedzieli, że jest to jedyna szansa w życiu, że już drugi raz się nie powtórzy, że więcej lotu kosmicznego nie będzie. Jakie kryteria sprawiły, że wybrano Hermaszewskiego, a nie Jankowskiego? Tutaj jest wiele rozmaitych spekulacji. Pułkownik Jankowski do dziś jest nieco rozżalony tym, że to Hermaszewski poleciał, a nie on, bo miał wrażenie, odnosił wrażenie, że to właśnie jemu należał się ten lot. Nie ma dowodu, że tak było, ale powszechnie wiadomo było to, że Mirosław Hermaszewski ma bardzo wpływowego brata, Władysława Hermaszewskiego, generała lotnictwa, człowieka dla polskiego lotnictwa niezwykle zasłużonego. Władysław Hermaszewski osobiście znał się z ówczesnym ministrem obrony Wojciechem Jaruzelskim i przez to mógł szepnąć słówko lub dwa o tym, żeby to Mirosław poleciał, a nie pułkownik Zenon Jankowski, i rzeczywiście tak się stało. Rywalizacja przebiegała nie tylko na poziomie polskich pilotów, którzy chcieli być kosmonautami. Była ona także pomiędzy krajami K D L-u, bo każdy kraj chciał być pierwszy. I pierwsi w kosmos polecieli nie Polacy, a Czesi. Mirosław Hermaszewski skomentował to w taki sposób, że Rosjanie najpierw wysłali w kosmos psa Łajkę, Amerykanie wysłali w kosmos szympansa, a Polacy Czecha.
Hermaszewski był przekonany, że poleci jako pierwszy, że będzie pierwszym człowiekiem z krajów K D L-u, który osiągnie orbitę okołoziemską, ale rosyjski lekarz uznał, że Hermaszewski ma chore migdałki, trzeba je wyciąć, a potem wygoić gardło. I dlatego pierwszy poleciał Czech. Prawdopodobnie prawdziwe powody były zupełnie inne, ale jest to już historia. A Hermaszewski do tej historii przeszedł. Spędził w kosmosie osiem dni, wylądował w lipcu, piątego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. I dwudziestego drugiego lipca w święto Odrodzenia Polski, w którym świętowano podpisanie manifestu P K W N i stworzenie socjalistycznej Polski, Hermaszewski z pompą i paradą przyleciał na Okęcie z Moskwy samolotem razem z Piotrem Klimukiem, który był dowódcą Sojuza trzydzieści, we wspólnej wyprawie na orbitę okołoziemską. Obaj rozpoczęli tournée po całej Polsce. Jeździli po szkołach, po zakładach pracy. Hermaszewski zjechał nawet do kopalni, aby spotkać się z górnikami. Wszystko to w celach propagandowych. Ale sukces propagandowy trwał bardzo krótko. W październiku tego samego roku papieżem został Karol Wojtyła i to on stał się największym bohaterem Polaków. O kosmosie, o pierwszym Polaku na orbicie okołoziemskiej natychmiast zapomniano. Moje pierwsze nagranie nie skończyło się happy endem. Czy to przez nieuwagę, czy z zimna, a może z ekscytacji. Nie nagrał się ostatni filmik i rozpoczętą historię kończę w klasyczny sposób z bunkra przy mikrofonie. Pierwszy lot Polaka w kosmos był niezwykle kosztowny, ale największą cenę za ten lot zapłacił jednak sam Hermaszewski. Kiedy ogłoszono w Polsce stan wojenny, polski kosmonauta był w Moskwie, gdzie uczył się w Akademii Sztabu Generalnego. Nie miał pojęcia o tym, co się wydarzyło w Polsce, ale dostał rozkaz, że ma natychmiast wracać do Warszawy. Poleciał sowieckim samolotem wojskowym, ale wieża kontrolna Okęcia nie zezwoliła na jego lądowanie. Obawiano się wówczas sowieckiej inwazji. Samolot w końcu wylądował w Legnicy, w sowieckiej bazie wojskowej i tam dopiero od Rosjan Hermaszewski dowiedział się, że ogłoszono stan wojenny. Śmigłowcem poleciał do Warszawy, gdzie generał Florian Siwicki poinformował Hermaszewskiego, że włączono go w skład Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego. Polski kosmonauta był z tego powodu bardzo rozżalony. Wiedział, że jest to plama na honorze, której Polacy mogą mu nie wybaczyć.
Cena kosmosu okazała się być bardzo wysoka. Dziękuję za Państwa uwagę. Być może to opatrzność czuwała nad Państwem, nie pozwalając dokończyć mi filmiku w terenie. Pewien przełom jednak został dokonany i zapewne spróbuję ponownie pojawić się w nagraniu filmowym. Jeszcze raz dziękuję i proszę o wyrozumiałość. I do usłyszenia i zobaczenia w następnym programie, mówił Chris Miekina.